Siemano, robimy ranking piosenek Okiego od 1 do 5 i nie wiemy, co będzie następne. ChatGPT będzie nam losował piosenki, 5 piosenek i pierwszą piosenkę, jaką wylosował, to Woda Sodowa. Mamy ranking od 1 do 5, nie wiemy, co będzie następne, a Woda Sodowa jest naprawdę mocnym numerem. Bardzo lubię album Era 4.7. Woda Sodowa 1 do 5, uuu, to jest bardzo mocny numer, bardzo go lubię, kiedyś go bardzo katowałem. Myślę, że to nawet może być dwójka, więc wylosujmy następny numer. Kolejny numer z Ery 4.7, Agent 47. No i co? Jest to również piosenka, którą miałem czas, że katowałem. Ogólnie nigdy jej nie skipnę, jak w większości w sumie piosenek Okiego, natomiast Agent 47 wędruje na... To jest bardzo ciężkie, 5 piosenek, a już mamy zajęte drugie i teraz będziemy mieli zajęte trzecie miejsce, bo na trzecie miejsce daje Agenta. Okej, następna piosenka wylosowana przez ChatGPT to Siri. Siri też wiadomo jest, no po pierwsze to jest jedną z najpopularniejszych piosenek Okiego, po drugie bardzo często przeze mnie słuchaną, obecnie nie mam takiej fazy. Myślę, że sprawiedliwe będzie tu czwarte miejsce, mimo tego, że wszystkie te piosenki są naprawdę świetne. Następny numer to Oki Zapamiętam z 4.7 Playgroundu, znaczy z Playgroundu, z 4.7 Universe i mimo tego, że jest to dobry numer, że jest to nawet jeden z lepszych z 4.7 Universe, to z tych wszystkich słuchałem go najmniej, znam go najmniej i dajmy go na miejsce piąte. No i na jedynkę wylosowało nam Koła. Koła, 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 mówią Oki zmienisz grę. Jest to dobra piosenka. Nie dałbym ją na pierwsze miejsce, ale też nie jestem mocno zawiedziony. Znam dobrze tę piosenkę, słuchałem jej wiele razy, więc zawiedziony nie jestem. To by było na tyle z rankingu, a was zachęcam do wpadania na mojego YouTube'a, bo pojawiła się tam moja nowa piosenka Moja Era. Fajnie będzie, jak zostawilibyście lajka, suba i słuchali też ją na Spotify'u, bo tam również jest. Wejdźcie też na mojego Instagrama KasperChmura10_. Wszystkie linki macie w bio i siemano, do zobaczenia.
Nie zatrzyma nic mnie, tym bardziej opinia ludzi, nie ciąży to na mnie.